Hejka, z tej strony Nikol i właśnie idę po Sonecika, bo mamy dzisiaj trening skokowy, ostatni trening przed zawodami, bo znowu jedziemy do Dżunkowa i mamy plan e, znowu spróbować zdać licencję. E, nie zdać, <laughs> tylko spróbować zdać, bo nie wiem, czy się uda. No ale ogólnie wczoraj przyłapałam, że Sonet stał z Foxem, a nie z Aaronem. I dzisiaj jest podobna sytuacja, bo tu jest Sonecik, a tu Fox. A Aaron jest gdzieś tam dalej. Hej, znalazłeś sobie nowego kolegę. Ogólnie Aaron ostatnio się cały czas szczurzy na Sonecika i się chyba pokłócili. Ale z Foxem widzę, że się dogadują. Także zabieram Sonecika, mam tu już uwiąz. Zabieram Sonecika i idziemy się czyścić i siodłać. Eee, I próbować jakoś magicznie przekonać Soneta do lądowania na <laughs> dobre nogi na licencji. Wybrałam, że wyjdziemy starą bramką z pastwiska, tą drugą, bo przy tamtej pierwszej, co zawsze jest używana ostatnio, to <laughs> stoją wszystkie konie, które nie dają Sonetowi nigdy przejść, a przy tej akurat nikogo nie ma, więc wyjdziemy tędy i troszkę dalej się po prostu przejdziemy. Dobra, poradziłam sobie, wyciągnęłam Sonecika i idziemy sobie już do stajni. Dobra, robię właśnie meszyk dla Sonecika i czekam, aż się naleje woda. To słabo leci, ale leci ciepło przynajmniej. I będę Sonecika wyciągać na korytarz, bo już naszykowałam sprzęcik przy boksie i będziemy się czyścić. Dobra, meszek już przyniosłam pod boks i Sonecik jest też już na korytarzu. Spsikałam mu grzywę i ogon i właśnie będę rozczesywać tą grzywę. I zobaczcie, jak ładnie się rozczesuje. Popsikana psikawką z doktor Horsa. Szczerze, to mi się naprawdę bardzo podoba. I jeszcze tak ładnie pachnie. A ty co, Sonet, powiesz? Tobie się nie podoba, nie? Bo to psika. Ogonek już też rozczesałam i właśnie tak ładnie wygląda. Sonet prezentuje pięknie, machając nim. I teraz lecę właśnie z czyszczeniem. W miarę sprawnie, szybko, bo nie mamy dużo czasu. Na moje szczęście Sonet się dzisiaj jakoś bardzo nie ubrudził. I wystarczy leciutko przelecieć twardą szczotką i potem jeszcze mięciutką. Co ty taki niezadowolony, Soneciku? W ogóle tak zauważyłam, że Sonet ma jeden ząb jakiś taki ciemniejszy na dole. Znaczy na górze ząb, ale taki ciemniejszy jakby od spodu. Pry, pry. Pokaż. O. I jest jakby taki lekko pęknięty na dole. I właśnie nie wiem, czy tak było. Wydaje mi się, że nie. No i nie był taki czarny. I właśnie nie wiem, czy to od tego, że może jakieś korzonki jadł i akurat ubrudził, ale tylko jeden ząb.
Czy jest coś nie tak z tym zębem. No i właśnie dobrze, że dwudziestego szóstego września mamy e, dentystę i będziemy właśnie mieli robione ząbki. No i akurat pani nam sprawdzi wszystko, także dobrze się trafiło, że teraz i nie, będę, nie muszę jakby na szybko kogoś wołać, tylko właśnie już mam umówione, umówioną wizytę. No ale sami zobaczcie, jakoś... Pokaż. Pry, pry. Jakoś to dziwnie wygląda. Dolne zęby nie są aż tak brudne i na górze jest tylko jeden taki, właśnie nie wiem dlaczego. I raczej taki nie był wcześniej. Także nie wiem, może aż akurat tak trafiło po prostu, że ubrudził sobie tą ziemią z padoku, jak jadł trawkę, czy, czy co? Nie wiem, o co chodzi, ale mam nadzieję, że nic poważnego. Dobra, lecę teraz z miękką szczotką, ją wyczyściłam, bo ostatnio kupiłam sobie metalowe zgrzebło do czyszczenia szczotek. Tutaj jest dużo kurzu po tej stronie. Ale tak to w sumie w miarę czyściutki. Nawet nóżki nie są brudne. A zawsze Sonet ma tutaj taką plamkę. Idę mu szybko zrobić wzorek na dupie. I muszę do tego zmoczyć tą szczotkę. Tą miękką. Tak w sumie delikatnie, tylko z wierzchu, żeby była zmoczona. Ale niestety na dwa poślady muszę dwa razy biegać i moczyć tą szczotkę, bo nie starcza. Ale pokażę wam, jak ja to robiłam ostatnio. Więc zaczynam od po prostu przejechania i ułożenia tej sierści na zadzie w jednym kierunku. Może zdążę jeszcze tą stronę? No, chyba nie. Dobra, namoczyłam jeszcze raz <laughs> i właśnie niosę tą mokrą szczotkę. Pokazać pod, z tej strony, ale w miarę widać w sumie. Przejdę jeszcze raz z tej. Dobra, i teraz potrzebuję właśnie taki grzebyk do przerywania grzywy i pokażę wam, co z nim robię. Teraz będzie dobrze widać i ogólnie to, jak przejeżdżałam miękką szczotką tak, no to teraz grzebikiem przejeżdżam w dół i robi się taki właśnie rysunek. Odmierzam sobie taką samą odległość i po niej robię znowu taki sam rysunek na dół. Mniej więcej na takiej samej długości. I tutaj pomiędzy teraz.
No i teraz muszę jeszcze zrobić parę tu, tu i tu. No i tak to teraz wygląda. Tak w sumie nie starałam się jakoś bardzo, ale i tak widać. Zrobiłam jeszcze po tej stronie. Po prostu, żeby było tako dla pani. I teraz lecę jeszcze zrobić mu kopytka i będziemy się siodłać, nie, Sonecik? Dobra, lecimy teraz z ochraniaczami na tyły. No i już są ochraniacze na tyły, na nóżkach. Ten jest jakoś wysoko. O, git. I teraz jeszcze musimy na przody założyć. I mam je tutaj. No i przody też już są założone. Dobra, i teraz smarujemy jeszcze kopytka. Tak się prezentuje pięknie posmarowane kopytko. I lecimy z drugim. Dobra, i zostały te dwa tylnie. Cała podłoga będzie w brokacie. No i pięknie się prezentują nasze kopytka. Najlepiej się to wygląda to czarne, <laughs> ale niestety mamy tylko jedno. No i teraz pora na siodłanie i oczywiście, że zakładam nasz nowy, piękny czapraczek. Zobaczcie, jak on pięknie w ogóle się mieni, jak kopytka prawie. Założyłam też dzisiaj taką fioletową koszulkę, żeby mieć w miarę matching set. E, niestety dalej nie mam pasujących ochraniaczy, nawet nie mam czarnych, bo mam tylko te takie właśnie błękitne na rzepy, bo miałam takie czarne jeszcze na kołki, ale mi się jeden kołek odleciał i już niestety się nie nadają do użytku, bo się nie trzymają. A w sumie nie potrzebuję żadnych innych chyba na razie na trening, chyba że coś znajdę taniego, no to wezmę, ale na razie mamy tylko takie, chyba że je pomaluję jakoś na czarno albo na fioletowo. Dobra, lecimy z czapraczkiem. Zawsze daję troszkę do przodu, żeby założyć siodło i tak nacisnąć i akurat siodło się wślizgnie w to swoje miejsce, w którym ma być. E, także zawsze daję tak do przodu trochę. No i lecę teraz z siodłem. Dobra, jest siodło, no i właśnie o czym mówiłam, to tak po prostu naciskam z góry i to siodło kładzie się w tym miejscu, gdzie ma być. Jeszcze teraz biorę czapraczek i troszkę tutaj podnoszę.
Do góry, żeby nie leżał zbyt mocno na plecach. I zapinam popręg. Bo właśnie znalazłam te ochraniacze, o których mówiłam i zobaczcie, tutaj jest kołek, a w tym miejscu się odkręcił i niestety nawet jak znalazłam i ogólnie wzięłam inne kołki przykręcić, no to jest po prostu, się nie da go przykręcić, bo po prostu jest zepsuty, zepsuta ta śruba. No i niestety już nic z tym nie zrobię raczej. No ale na razie je trzymam, może coś wymyślę. Dobra, zakładam jeszcze e, ogłowie z siatką i właśnie nausznikami, bo niestety dzisiaj znowu jest gorąco i znowu wyszły muchy i gryzą kotlecika, więc żeby mógł się skupić na jeździe, na skokach i żeby się nie denerwował, to zakładam mu to wszystko. E, także lecimy. Jest Sonet jakiś taki śpiący trochę, taki jakby nic mu się nie chciało. No i Sonecik jest już cały osiodłany. W ogóle Sonet ma tutaj dziurę w nausznikach. I obiecuję, że kiedyś ją zaszyję. Kiedyś, nie wiem kiedy. Dobra, jesteśmy już z Sonecikiem prawie przy placu. Mam tutaj smaczuszka na dobry start. Już wsiadłam na Sonecika i sobie stępujemy na trawce przy placu. E, tak się prezentuje nasza stylówka. Tak w sumie jak nie świeci słońce, to nawet e, w podobnym kolorze są nauszniki z naszym czaprakiem i moją koszulką. E, też mają bling bling, czyli się błyszczą ładnie, ale niestety są jasno-szare, a czaprak jest jasno-fioletowy. E, no ale niestety nie można mieć wszystkiego naraz.
O, jak chce iść, tak? Tylko pamiętaj, żeby mięciutko. Wszystko, o tak. No, możesz go bardzo, tak, teraz nic. Jeszcze zrób kółeczko. Tak. Teraz sobie zrób lekki półsiad, wtedy ręka do przodu troszkę, żeby razem z koniem nadążać. O, właśnie. I teraz sobie pomału dodawaj. A, tak, żeby nie zasz... O, tak, taki dobry dał. A, teraz jeszcze troszkę więcej. Śmiało. O, tak. I teraz mięciutko, pomału przytrzymać, nie usztywniaj się, miękka bądź, tak. Zostań na kole. I teraz pomalutku, wiesz, go sobie zwalniasz i obniżasz niżej. Prawą wodzą, tak. O, a nie za ciasno, nie za ciasno. Niżej szyja, nie ciaśniej, tylko niżej. Nos, tak, tak jakbyś chciała, żeby szyja była niżej niż kłom. O, widzisz, jak on chce na krosa?
No, ja też chcę.
Chyba, <laughs> chyba normalnie Cię puszczę, to zgarniesz całą pulę tego, na, nagród.
Dobra, ja lubię.
Tylko pytanie, czy jakieś będą.
Ja, ja lubię krosa.
Na C D W niech jedzie.
Jak, zda, jak zdasz licencję w sobotę, to pojedziesz C D W w niedzielę.
To jest jedyne, co lubię w W K K. Dobra.
<laughs>
Zobaczy pani teraz to za pierwszym razem.
To jest jakaś przynajmniej motywacja.
O tak, pochwal go, teraz super, teraz było bardzo dobrze. O, o to chodzi, żeby się rozluźnił, pochwal i pomału do stępa. I zaraz sobie skoczymy, tylko jeszcze tu ustawię jedną przeszkodę. Do przodu. A, to jest dobry galop. Tak trzymaj, tak trzymaj, tak trzymaj. Super. A nie szkodzi, pojedź prosto, przejdź do kusa. O, i okej. I pojedź jeszcze raz. Troszkę jeszcze miększa ręka do skoku. Dojazd był dobry, tylko miękka ręka. On tu trochę odbija od tych przeszkód z boku. Mięciutka rączka. Miękko, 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 miękko. Uh! Dobrze? Zrób tak delikatnie. Hop. Nie zaciągaj się do tyłu. Musisz nadążać z ruchem konia. Tak, galopuj sobie i pojedziesz teraz te dwie stacjonatki, ten szereg. Tam na pule jest. A nisko ręka, patrz do przodu, nisko ręka. A miękko. Dobrze. Tak, o. Nie, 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 ta, o właśnie. Pojedź jeszcze raz. Troszkę go, Nikol, łopatką go trochę trzymaj do skoku. Lekko w lewo zgięcie. Taką lekko w lewo łopatkę. W łopatkę, w łopatkę, w łopatkę. Dobrze. A, o! A, wylądował. Miękko, miękko. O, napnij lekko prawą, bo... O, dobrze. O to chodzi. Pochwal go i do stępa. On się spocił, chyba one kłaka już dostały, nie?
Słucham?
Chyba mają długi włos.
No.
Bo o, tak się dzisiaj pocą te konie, nie wiem, czy jest tak duszno, czy co. I chwila przerwy.
Ja nie wiem, czy pani pamięta, to ja miesiąc temu go goliłam na półtora.
No. Dobry. Uh! Prze- przejdź do stępa. Ho, ho, ho. Nic, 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 nic mu nie rób, bo on dobrze ten. Je- jeszcze raz sobie najedź, jego to troszkę zaskoczyło. Nie, troszkę za dużo, trochę nosek do przodu.
Dobra.
O, już sobie kręć.
Tak. Lekko siedź, daj mu sobie spokojnie galopować. Nisko ręce, tak. Pięć, cztery, trzy. O, widziała pani. Super, wylądował. Jedziemy, teraz było gitara. Mięciutko, mięciutko. A on ucieka trochę od tych przeszkód, wiesz? Teraz go ustaw, ta, do pusika i lekko łopatką w lewo. Tak jakbyś go w łopatce chciała trzymać. Dobra. Dobrze. Wylądował, napnij prawą wodzę. Troszkę więcej szyi, Nikola, nie podpalaj się. Pięć, cztery, trzy. O, tak jak teraz. Pochwal go i na koło. Trochę się zdenerwowała. <laughs> Ciśnienie wzrosło. A, i do...
Ja się kiedyś przyjadę z tym wyrzucaniem go do przodu.
Nie, nie, nie. Troszkę się nakręciłaś, trochę ty, nie? Tak wiesz, taka... Uuu. Nisko rączki i le... mięciutko siedź, tak miękko siedź. Miękko, pięć, cztery, trzy. Uff, dobrze. Ląduj szczepiona.
Dobry pies. Uważaj, Zuzia, bo jedzie chyba tam.
Tutaj, a potem ten szereg, te dwie. Miękko, miękko, miękko.
Uważaj, podjeżdżaj!
Super. Tak, hop, dobrze. Patrz już na szereg. Miękka ręka, miękka ręka, miękka ręka. O, wyszłaś przed.
Woo! Ale będzie content na YouTube'a!
Żyjesz?
Tak.
Nikola, ten. Nisko ręka, żeby on mógł cię pociągnąć tą szyją. Teraz liczymy. Pięć, cztery, trzy. A, dobra, zatrzymaj. Prr, wystraszył się. O, o, zatrzymaj go chwilę, ja mu opuszczę na chwilę.
Czekaj.
Wykręcaj, zakręcaj. Nisko rączka, wyprostuj go i musisz dojechać trochę. O tak, wodze oddawaj. Jeszcze raz pojedziemy. Ale ją zmiotło drzewo. Teraz mięciutko, miękko, miękko, ale łydki przyłożone. Pięć, cztery, trzy, hop. O tak. Pochwal go i chwila przerwy. Chodź, nie wciskasz. O tak, patrz na stacjonatki, spokojnie, lekko w siodle, lekko w siodle, nisko rączki, pięć, cztery, trzy, hop. Szyja. O tak, musi się nauczyć, że szyję koń musi mieć. On się już podjarał teraz. O, miękko, miękko, tak.
Uważaj, bo będzie jechać niestety na te. Jedź prosto.
Nisko rączka, nisko rączka. Pięć, cztery, trzy. Pa! O, widzisz. Lekko w łopatkę, tak. Zagalopuj na lewo, bardzo dobrze. Zostań na kole tam chwilę. Tak. Bardzo dobrze. I pojedziesz szereg. Lekko łopatką go prowadź.
Nie. Uważaj, bo będzie jechać szereg, nie?
Lekko łopatką go trzymaj. I dużo szyi, nie bój się. I szyja. O tak. Pochwal go, ładnie zmień nóżkę, nie, o. Gitara. I zostań na kole. O, i teraz sobie go obniżaj do dołu. Dobrze. Dobrze, tak. Oj, niech sobie tak chwilę pogalopuje, bo on się trochę zdenerwował, sam nie wiedział, co się stało. O, tak. Bardzo dobrze, Nikola. I do kłusa. I go wykłusuj do dołu, jemu starczy.
Mogę sobie na drugą stronę też? Tak.
Troszkę takim wolniejszym kłusem, nie? Bo jak najwolniej, żeby on, wiesz, zrelaksował się, a nie tam się nakręcał. O, dobrze. Tak jak teraz właśnie. Tak.
No to widzowie, taki wesoły mieliśmy trening. Ja sprawdziłam, czy miękkie jest piasek, podłoże i oceniam jako całkiem miękkie. Nie bolało mnie spadanie. No i właśnie zjeżdżam do stajni, będę rozsiodływać Sonecika i schodzać mu nóżki. Dostanie meszek, bo zasłużył za moje kaleczne jeździectwo. Przepraszam cię, Sonecik, za dzisiaj. Trzymaj. Meszyk. Mam nadzieję, że mnie wybaczysz. Dobra, Sonecik dostał meszyk i ja jeszcze wsypuję mu e, wiaderko z jedzeniem do żłobu. I jeszcze mu wymieszam, bo nie wymieszałam ostatnio. A nie chcę, żeby mi coś zostawił niezjedzonego. Kotlecik już sobie zjadł meszyk i wcina kolacyjkę. Ale ja muszę go schodzić, w sensie schodzić mu nóżki. Tylko że Sonet jeszcze nie zrobił kupy po treningu i wiem, że zrobi ją na myjce i wolałabym, żeby zrobił ją w boksie. No ale chyba nie mam wyjścia i muszę go wziąć teraz i najwyżej będę musiała sprzątać.
Dobra, założyłam Sonetowi derkę polarową, taką z kapturem, żeby się nie przeziębił i idziemy na zewnątrz, bo na zewnątrz jest trochę chłodno i wieje wiaterek, a on jest cały mokry, więc niech sobie schnie w dereczce, a w międzyczasie ochłodzimy mu nóżki. No chodź, Sonet, idziemy. No idziemy, proszę. Bądź miły. Dobra, nasz codzienny rytuał schładzania nóżek. Codziennie to robimy i codziennie Sonetowi to się nie podoba. No i tak jak można było się spodziewać, Sonet oczywiście zrobił kupę i pokazał tym samym, co on sądzi o schładzaniu nóg. Nie, Sonecik? Idziemy do stajni, będzie jadł sobie kolacyjkę, ja posprzątam, jeszcze mu wytrę plecki, także jeszcze jest dużo do zrobienia. Jak już mam Sonecika tutaj w boksie, no to zdjęłam mu tak derkę na pół i biorę właśnie maść rozgrzewającą i wcieram mu tu, gdzie ma w sumie najbardziej bolesny punkt. I tak dobrze mu rozcieram, żeby zaczęło mocno grzać. Jeszcze jak założę tą ciepłą derkę, no to wzmocni to działanie. I z drugiej strony. No i pięknie. I teraz zakładam właśnie derkę na to z powrotem. Niech się grzeje, póki jeszcze jestem. I biorę jeszcze to. I mu smaruję w nóżki, żeby lepiej mu chłodziło. Dobra, i mam tutaj ten płyn i jeszcze wsmarowuję mu tutaj w ścięgna. I tak samo zrobię z resztą nóżek. Dobra, nóżki już wsmarowane, zdjęłam mu derkę, ale i tak jest cały mokry. No ale już nie aż tak jak był wcześniej. Mam nadzieję, że nie będzie chory, bo w sumie w stajni jest dość ciepło, także nie powinno go jakoś przewiać i się nie przeziębi. Mordeczka już pojadła. Napiła się właśnie przed chwilą. Taki brudny ma nosek i właśnie widać tego zęba, co mówiłam. No ale zostawiam go już w boksie. I Sonecik idzie lulu. Już chłopak za kratami będzie wcinał sobie jeszcze sianko, bo jeszcze nie jadł sianka, a ja ma dużo, bo sobie porozwalał na całą długość boksu, jak zwykle.
Także widzowie, tak wyglądał nasz ostatni trening przed zawodami. Jest super, było tak ładnie, wszystko dobrze, zarąbiście, a to nagle spadłam. Nie było to planowane. No ale cóż, teraz będę się jeszcze bardziej stresowała niż ostatnio, bo ostatnio przynajmniej nie spadłam na treningu. No a teraz spadłam na treningu i mam nadzieję, że nie spadnę na zawodach. Bo wolałabym zdać w sumie i wtedy może bym, jakbym zdała w sobotę na przykład, to bym mogła jechać w niedzielę petkę, spróbować pierwszy raz w życiu, albo krosa, bo są jeszcze C D W, krosy dla wszystkich, a w sumie dawno nie jechaliśmy krosa i bym w sumie pojechała, bo lubię i Sonet bardzo lubi. Sonet jest ogólnie stworzony do krosa. No ale zobaczymy, jeśli nie zdam w sobotę, no to jadę niedzielę to samo, niestety. Chociaż wolałabym już mieć to za sobą, naprawdę tak nienawidzę jeździć tej licencji, że to wy sobie nie wyobrażacie. Ja jestem znie... Ona jest znienawidzona przeze mnie totalnie. A zapomniałam jeszcze o kupie Soneta, więc mam tu zbieraczkę i idę po nią. Czuję, jakbym niosła tu dwieście kilo z tą kupą. Masakra, czemu te kupy tyle ważą? Wiaderko Soneta nie waży tyle, ile ta kupa. Więc już dojechałam do domku. Na szczęście było nawet miejsce, gdzie mogłam zaparkować pod domem, także jest super. Muszę się pozbierać z myślami i jakoś nastawić się pozytywnie na te zawody, no bo jakoś nie widzę ich. Myślałam, że będę miała podejście już takie, takie luźne, nie? Ale jednak nie, także dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym upadku. E, ładnie chyba tak ten wylądowałam, podobnie jak Marta na zawodach w Dżonkowie. Także no, było wesoło przynajmniej. Zostawcie łapkę w górę i oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał i wpadajcie na nasze e, inne social media, na Instagrama i TikToczka. Buźka, pa!